Firma Flexee jest to fintechowy startup, który dostarcza benefity firmom dla ich pracowników. Są to benefity wspierające finanse osobiste pracowników. Wywodzimy się od pierwszego benefitu, który już od trzech lat na rynek wprowadzamy. Jest to pensja na życzenie, gdzie za pomocą naszej aplikacji mobilnej pracownik może natychmiastowo na swoje konto wypłacać część pensji, to co wypracował, a potem jest to w sposób zautomatyzowany rozliczane w systemach kadrowo-płacowych u pracodawców. My to wszystko finansujemy i ten benefit daje swobodę pracownikowi, taki komfort, dostęp do, do środków. Idąc na, na, na fali tego, tego benefitu, zaczęliśmy rozbudować i budować kolejne benefity wspierające finanse. Powstała między innymi w naszej aplikacji, tej samej aplikacji, platforma Akademii Finansów Osobistych, gdzie dodatkowo uczymy pracowników między innymi tego, jak zarządzać swoim pieniądzem, jak oszczędzać, a nawet jak inwestować. I właśnie wprowadziliśmy na rynek kolejny benefit finansowy. Są to karty żywieniowe Flexee, benefit, który stworzyliśmy wspólnie z Visą. Karty, które polegają na tym, że pracownik taką kartą może płacić w każdym sklepie spożywczym, w każdym lokalu gastronomicznym i cechą charakterystyczną tych kart jest, że na bazie odpowiedniego rozporządzenia ministra pracy pracodawca może na takie karty wypłacać wynagrodzenie pracownikowi do kwoty czterysta pięćdziesiąt złotych brutto miesięcznie takiego wynagrodzenia. To takie wynagrodzenie generuje zwolnienie Z U S, czyli wszystko, co pracodawca do kwoty czterysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie przelewa na taką kartę, nie musi od tego odprowadzać Z U S-u. Fajne jest to, że może zasilać takie karty pracodawca z dowolnych środków, więc nie trzeba mieć funduszu świadczeń socjalnych, aby korzystać z takiego zwolnienia Z U S-ów, a mówimy tutaj o korzyści około trzydziestopięcioprocentowej, czyli czterysta pięćdziesiąt złotych brutto na takiej karcie to jest trzydziestopięcioprocentowa tańsza alternatywa, gdybyśmy te czterysta pięćdziesiąt złotych brutto mieli pracownikowi wypłacić na konto. W związku z tym benefit, który generuje Z U S, pracodawcy mogą na przykład przekazywać środki alternatywnie do podwyżki płac, alternatywnie do wypłaty premii, a nawet mamy swój własny model, w którym to pracownik sam może decydować o tym, aby obecne wynagrodzenie na taką kartę otrzymywać i generować oszczędności na Z U S i dla siebie, i dla pracodawcy. Mamy dzisiaj dużo marek pozyskanych na, dla naszych benefitów. Są to duże marki typu Strabag, Grupa Impel, Z P U E, Diagnostyka, X KOM. Mocniej jesteśmy w sektorach agencji pracy, Personnel Service, G Group, Interkadra, Gremi Personal i mógłbym dalej wymieniać. Dzisiaj z aplikacji korzysta ponad pięćdziesiąt tysięcy użytkowników, a właśnie w grudniu nastąpił rollout naszego produktu karty żywieniowych. Pracownik ma dostęp do wszystkich benefitów z poziomu aplikacji mobilnej i wszystkie te benefity są automatycznie rozliczane w systemach kadrowo-płacowych, bo Flexee jest Spółką technologiczną, mamy bardzo dużo technologii pobudowanych do właśnie systemów, różnych systemów kadrowo-płacowych, więc to nie jest tylko aplikacja mobilna, to są różne wtyczki do systemów kadrowo-płacowych, to jest panel do zarządzania benefitami dla, dla klientów, jeżeli chciałby ręcznie nimi zarządzać, ale nie musi, bo wszystko może działać w sposób zautomatyzowany.